Halincia, chodź, chodź, tu już państwo kończą, no. To my se siądziemy po państwie, bo już państwo kończą zaraz, tak?
No jeszcze kawkę chcieliśmy dopić.
I to- A to, to taka kawka mała na dwa łyki, to my se już staniem, no bo to, wie, wie pan, to, to ludzie zaraz przyjdą, się wepchają. Ludzie są okropni, wie pan, co ludzie, no.
No dobrze.
Halina, to idź z dzieciakami siku. Tak! Przepraszam, gdzie jest toaleta?
Tu prosto i na lewo.
Tu prosto na lewo, idź! Idź, z- niech zrobią. No niech zrobią raz, dwa, bo potem żeby się pielgrzymki nie, nie robili, no. Dziękuję panu bardzo. A rachunek już państwo brali?
Nie, jeszcze nie prosiliśmy.
Sie, siedź pan, ja, ja wezmę, zaraz zawołam kelnerkę, no. Bo one tu chodzą, się kręcą, po tyłkach drapią, zaraz przyjdzie. To syna spokojnie zapłaci ta. Yy, przepraszam! O, tutaj, może rachuneczek? Kartą czy gotówką się pyta.
Kartą.
Kartą będzie! Tutaj za- do pana. No gdzie oni są? O, idzie!